Cześć, z tej strony Marek. Dziś zapraszam do przeglądu klawiatury mechanicznej nie tylko dla graczy, a testować będziemy Motospeed CK104. Zapraszam. Oczywiście klawiaturę tą zamówiłem w Chinach. Przyszła ona dosyć szybko. W pudełku poza klawiaturą znajdowała się jedynie instrukcja obsługi. W tym także jest język polski, niestety fatalnie to jest przetłumaczone. No i nie zabrakło też karty gwarancyjnej. Więc klawiatura Motospeed CK104 jest pełnowymiarową klawiaturą z blokiem numerycznym. Ma 104 klawisze. Klawiatura ta ma wymiary 44 cm na 13 i wysoka jest 3,5 cm. Dołączony jest do niej kabel USB o długości jedynie 1,5 metra i przy wyjściu jest solidnie wzmocniony. Kabelek też jest nie najcięższy, ale na szczęście jeszcze giętki. Przedni panel został wykonany ze szczotkowanego aluminium. Natomiast korpus jest wykonany z tworzywa, a u dołu mamy gumowe podkładki, które też zapobiegają ślizganiu się klawiatury. Dzięki przełącznikom, które są kopią bardzo znanych przełączników MX4 Blue, klawiatura ta powinna mieć bardzo dużą żywotność. Producent deklaruje, że każdy z przełączników ma trwałość przekraczającą 50 milionów kliknięć. Wszystkie przyciski są łatwo zdejmowalne, można oczywiście zamienić ich kolejność czy ułożenie. No i same przełączniki są stosunkowo głośne, zwłaszcza w porównaniu z klawiaturami membranowymi jest to wyraźnie słyszalny klik. No i muszę jeszcze dodać, że klawiatura ta jest dostępna w trzech wariantach kolorystycznych. Ci z Was, którzy jeszcze nie mieli okazji używać klawiatury mechanicznej, zapewne zastanawiają się, po co wydawać tak dużo pieniędzy, skoro zwykłą klawiaturkę membranową można kupić za 15 zł, a tutaj wydajemy jednak znacznie większą kwotę. Otóż klawiatury mechaniczne zazwyczaj są znacznie lepiej wykonane. Same przełączniki dostarczają nam też dużo lepszych doznań.
Bo tu się zrobić tak, tak?
Każdy z przełączników działa zawsze z taką samą siłą, nie wyrabiają się w trakcie używania klawiatury. No i co najważniejsze, są one znacznie szybsze niż przyciski na gumkach membranowych. No i trzeba też dodać, że taka klawiatura też pozwala znacznie szybciej pisać, nie tylko dla graczy to będzie dobre rozwiązanie, ale dla osób, które bardzo dużo piszą, tutaj też zysk w czasie może być znacznie zauważalny. Kolejną rzeczą, która wyróżnia tą klawiaturę, jest podświetlenie. Każdy z tych przycisków może być podświetlony w innym kolorze, dowolnie przez nas wybranym. No i co ważniejsze, ustawienia podświetlenia są zapisywane w pamięci klawiatury. Po przeniesieniu klawiatury do innego komputera zachowamy nasze ustawienia. No nie wymaga ona też żadnego programu do obsługi. Oczywiście poza tym, że możemy sobie podświetlić wybrane klawisze w dowolnym kolorze, no to klawiaturka ta jeszcze oferuje kilka efektów specjalnych.
Ile kosztuje taka klawiatura mechaniczna? Otóż w sklepie Gearbest można ją nabyć za jedyne 44 dolary wraz z przesyłką z europejskiego magazynu, czyli nie jesteśmy narażeni na dodatkowe opłaty typu VAT. Jest to bardzo dobra cena. Podsumowując, muszę stwierdzić, że jest to jedna z mechanicznych klawiatur o najlepszym współczynniku ceny do możliwości. Cechuje się ona bardzo dobrą budową, wykończona jest szczotkowanym aluminium, przyciski z tworzywa, korpus plastikowy też jest całkiem dobrej jakości. Możliwość zaprogramowania podświetlenia w jednym z wielu kolorów dla każdego z klawiszy to kolejna zaleta, którą z pewnością docenią gracze. No ale klawiatura też, powiedzmy, ma jakieś wady, czyli jest stosunkowo głośna. Jest to wyraźnie słyszalny klik. Taką główną wadą też jest brak podpórki pod nadgarstki. Z klawiatury tej też nie wychodzą żadne porty, nie mamy tam ani dodatkowych USB, ani podobnych rzeczy. No i oczywiście w tej cenie polecam tą klawiaturę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was też do obejrzenia innych moich recenzji. Testuję wiele różnych gadżetów prosto z Chin. Kupuję w Chinach wszystko, co jest opłacalne i testuję dla Was. Jeżeli macie jakieś propozycje, co kupić, co przetestować, oczywiście napiszcie to w komentarzu. Ja postaram się zakupić i zrobić dla Was test. Napiszcie też oczywiście, co sądzicie o tej klawiaturze, czy może w tej cenie jest jakaś lepsza klawiatura na rynku. Chętnie się tego dowiem. Czekam na Wasze opinie. To by było tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Do następnego razu. Cześć!